Okej. Słuchajcie, właśnie wyszedłem z kina z Prometeusza. Zobaczyłem nowy film Ridleya Scotta, film, na który fani science fiction długo czekali, który zapowiadał się znakomicie i jest znakomity, kurde. Naprawdę rozwalił mnie. Świetny film, każdy fan alienów i fan w ogóle science fiction, które nie jest przesłodzone, powinien to zobaczyć. Naprawdę mroczny i ciężki film, w którym no, jest taki dosyć nieprzewidywalny. Tak, każdy fan Obcego będzie próbować sobie jakby przewidywać tę fabułę, jak to się rozwinie, e, i próbował dopasować ten film do schematu e, pozostałych filmów z obcymi, czy tej podstawowej tetralogii obecnej, czy, czy tych czy jakichś spin-offów, a tutaj ten film po prostu na każdym kroku jakoś zaskakuje i Ridley Scott tak się bawi tą konwencją, gdzie gdzieś zawsze powiedzmy coś nie pasuje, prawda? Ci się wydaje, że o, teraz wiem, co się stanie, bo to będzie taki sam schemat jak każdy inny film z obcym. Jakaś załoga wchodzi na jakiś opuszczony statek, wiadomo, co będzie dalej, a tutaj nie. Cały czas po prostu ta układanka jest konstruowana i wymyślana na nowo. E, niesamowite kreacje aktorskie. W ogóle Michael Fassbender to jest taki aktor. E, on tam gra robota, czyli e, to, co no mniej więcej tą postać, którą e, fani Obcego znają jako Bishop w, w tych późniejszych filmach, czy raczej pierwowzór tej postaci. Ale kurczę, jaki on jest... Oczywiście fani filmów go pamiętają z na przykład Bękartów Wojny, gdzie grał w czterech językach w jednym filmie i, i wymiatał, a tutaj natomiast gra androida i we wszystkim, co on robi, jest jakaś taka straszna sztuczność. To widać, że on udaje emocje, których nie czuje, widać, że jego ruchy są takie po prostu oszczędne, że on e, nie myśli, nie działa tak jak człowiek, tylko jest taki robotyczny we wszystkim. No świetna, mm, świetna postać naprawdę. Do tego Charlize Theron, która wygląda niesamowicie seksownie i też jest taka, taka odczłowieczona w tym filmie. Świetna postać. Główna bohaterka, którą gra Noomi Rapace, czyli e, no, aktorka przede wszystkim znana z trylogii Millennium w wydaniu szwedzkim e, oraz z Sherlocka Holmesa nowego. Też daje radę. No kurczę, widać, że to jest jakieś takie odwołanie się do mm, Do tradycji Ripley jako bo kobiecej bohaterki e, filmów o obcym. No kurczę, ogólnie masakra po prostu. Jest nie Hollywood, znaczy jest film oczywiście hollywoodzki, ale jest taki nieprzewidywalny. To mi się najbardziej w nim podobało, że, że nie wiadomo, co się stanie tak naprawdę. No. Zaskakuje. I jest niesamowicie świetny wizualnie po prostu i pod względem efektów, jak i też stylowy. Ja jak widziałem już na zwiastunach jakiś tam sam design kombinezonów e, bohaterów, to już czułem klimat. No świetny e, kierunek artystyczny tutaj obrano. To science fiction jest takie wysmakowane, takie trochę retro, prawda, w klimatach, jak wyobrażano sobie kosmos i loty w kosmos w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, a trochę też współczesne i to jest takie science fiction podczepione pod współczesność. Nie jest jakiś to, prawda, jakieś Gwiezdne Wojny, tylko wszystko jest takie względnie realistyczne i, i, i namacalne. Więc ogólnie jak tylko ten film wyjdzie do kin w Polsce za jakiś miesiąc, to musicie go koniecznie zobaczyć, jeśli jesteście fanami science fiction, czy w ogóle po prostu dobrych filmów. Ja jestem pod mega wrażeniem. Mm, co, no szczęśliwie, szczęśliwy jestem, że miałem okazję akurat w Los Angeles zobaczyć ten film, bo faktycznie polska premiera jest opóźniona jakoś bardzo, nie wiadomo do końca z jakichś, z jakich powodów, więc polecam wam Prometeusz, mówię wam, świetny film, naprawdę. Trzymajcie się.